W maju w księgarniach pojawiła się nowa książka nowej serii Scotta Orsona Carda, tego samego autora książki i całego cyklu Gra Endera. Na pewno zauważyliście plakaty, które wisiały w sumie w każdym możliwym środku komunikacji w całej Polsce. Książka nazywa się Zaginione Wrota i przyznam Wam szczerze, jestem wielką fanką twórczości samego Carda. Natychmiast rzuciłam się, żeby ją przeczytać i tym razem miałam przed sobą bardzo dobrą literaturę. Znów Card tworzy głównego bohatera, dziecko obdarzone niezwykłym talentem, które wyróżnia się na tle swoich rówieśników. Muszę przyznać, że dialogi właśnie z Danym, pełne humoru i zbiegów humoru sytuacyjnego, rozbawiły mnie do łez. Oprócz niego oczywiście są i inni bohaterowie. Każdy z nich jest ciekawy. Lubię styl pisania Carda. Naprawdę porywa mnie jego literatura. Książkę czyta się świetnie. Nie będę Wam tutaj mówić wszystkiego, co jest w niej zawarte, bo nie o to chodzi. Na pewno polecam.